1 maja to święto pracy. Dziś wywołuje mieszane uczucia. W pamięci wielu Polaków żyje ono jako czas obowiązkowych pochodów organizowanych przez władze PRL-u. Co o tym święcie sądzą mieszkańcy Szczecina?
Uroczo było. Wszędzie było czerwono, proszę pana. Ludzie szli radośnie.
To jest dzień pracy, który powinno się obchodzić. Pan widzi pochód, tak jak dawniej. Zakłady pracy powinny wyjść, wszyscy razem, bawić się, ucztować, tak jak było kiedyś.
Ja już dość długo żyję, to 1 maj to przyzwyczajenie więc było, a teraz chyba niepotrzebne.
Uważam to za święto oczywiście jak najbardziej, ale na zasadzie wolnej ręki.
Obojętny.
Dlaczego?
Dla mnie to jest dzień jak co dzień.
Święto pracy ma swoją bogatą historię, sięgającą końca XIX wieku i ówczesnych strajków robotniczych w Chicago oraz drugiej międzynarodówki. W Polsce święto klasy robotniczej zorganizowano po raz pierwszy w latach 90. XIX wieku. Dziś, oprócz Polski, 1 maja obchodzony jest w większości państw świata.